Czy wiedzą Państwo, że to Polak oświetlił Amerykę? I to gazem. Mowa o Erazmie Jerzmanowskim, który urodził się w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku. Uczył się w Warszawie oraz w Instytucie Politechnicznym w Puławach. Brał udział w walkach Powstania Styczniowego, gdzie walczył pod generałem Marianem Langiewiczem. Po upadku powstania był internowany i zmuszony do emigracji. Osiadł w Paryżu, gdzie kontynuował naukę i zdobył fach inżyniera. Przez jedną z francuskich spółek został wysłany do Stanów Zjednoczonych. Tam zajmował się eksploatacją tak zwanego gazu świetlnego, który służył właśnie do oświetlania poszczególnych miast. Po kilku latach uzyskał amerykańskie obywatelstwo, zajął się dalej gazyfikacją U S A oraz pracą inżynieryjną. Opa-, opatentował siedemnaście wynalazków w dziedzinie gazownictwa. Jego praca przyniosła mu niemałą fortunę, którą inwestował w przemysł gazowy. Z uwagi na jego osiągnięcia związane z gazem świetlnym, nazywany jest właśnie człowiekiem, który oświetlił Amerykę. Po latach Jerzmanowski przybył ze swoją fortuną do Polski, kupił posiadłość i żył tam aż do swojej śmierci w roku tysiąc dziewięćset dziewiątym. Niekiedy zwany jest także polskim Noblem.